Ciao! Bohaterem dzisiejszego odcinka jest czasownik dare, czyli dawać. To jeden z pierwszych czasowników nieregularnych w języku włoskim, jaki poznajemy. Warto więc dobrze mu się przyjrzeć.
Zacznijmy od odmiany tego czasownika. W liczbie pojedynczej powiemy io do, ja daję, tu dai, ty dajesz, lui, lei da, on, ona daje. W przypadku odmienionego czasownika da, daje, musimy nad a postawić akcent, by odróżnić to słówko od przyimka da. W liczbie mnogiej mamy noi diamo, my dajemy, voi date, wy dajecie, loro danno, oni, one dają. Podstawowe wyrażenie to dare qualcosa a qualcuno, dawać coś komuś. Zwróćcie uwagę, że potrzebujemy tu przyimka a, dare qualcosa a qualcuno. Przykład? Diamo un regalo a Pietro. Dajemy prezent Piotrowi. Do i fiori a Maria. Daję kwiaty Marii. Możemy też powiedzieć w trybie rozkazującym dammi questo libro. Daj mi tę książkę. Lub też możemy komuś powiedzieć dammelo. Daj mi to. Kolejne wyrażenie to dare un bacio, czyli dać buziaka, całusa. Mogę komuś powiedzieć dammi un bacio, daj mi buziaka, albo spytać posso darti un bacio, mogę cię pocałować, mogę dać ci buziaka? Ciekawym wyrażeniem jest też dare una mano a qualcuno, czyli dosłownie dać komuś dłoń, rękę, czyli pomóc. Dare una mano jest synonimem do aiutare, czyli pomagać. Mogę komuś powiedzieć posso darti una mano se vuoi. Mogę ci pomóc, jeśli chcesz. Albo powiedzieć dammi una mano, pomóż mi. Tych rzeczy, które możemy dawać, jest bardzo dużo. Możemy powiedzieć dare un boccone, czyli dać gryza. Widząc, że ktoś je coś pysznego, na przykład pyszną kanapkę, mogę powiedzieć me ne dai un boccone, dasz mi gryza? Wyrażenie, które koniecznie trzeba znać, to takie potoczne ma dai, czyli no weź. Mogę powiedzieć ma dai, oggi è venerdì, facciamo qualcosa di bello. No weź, dziś jest piątek, zróbmy coś fajnego. Więc zapamiętajcie, takie no weź, które właśnie ma kogoś tak dodatkowo przekonać, to właśnie ma dai.
Warto też znać dwa wyrażenia, w których ten czasownik pojawia się w formie zwrotnej. Darsi del tu, mówić sobie na ty, darsi del lei, mówić sobie na pan, pani. Gdy chcę z kimś przejść na ty, mogę zapytać, ci possiamo dare del tu? Możemy mówić sobie na ty? Jeśli ktoś jest z kimś na pan, pani, to właśnie skorzystamy z tego drugiego wyrażenia, darsi del lei. Przykładowe zdanie, si danno del lei. Mówią sobie na pan, pani. Kolejne wyrażenie, a tak naprawdę dwie jego wersje, to dare fastidio lub dare noia, czyli męczyć, przeszkadzać. Posłuchajcie przykładów. Mi dà fastidio questo rumore. Przeszkadza mi ten hałas, męczy mnie ten hałas. Albo mogę kogoś zapytać, paląc papierosa, ti dà noia il fumo? Przeszkadza ci dym? Jeśli coś natomiast daje nam zadowolenie, satysfakcję, cieszy nas po prostu, to powiemy dare soddisfazione. Mogę powiedzieć coltivare il mio giardino mi dà tanta soddisfazione. Uprawianie mojego ogródka daje mi bardzo dużo satysfakcji. Po prostu najzwyczajniej w świecie mnie cieszy. Czasownik dare możecie też spotkać w zupełnie innym znaczeniu niż dawać. Dare to także wychodzić na. To wtedy, kiedy na przykład okna wychodzą na podwórze albo pokój w hotelu ma wychodzić na morze, wtedy spotkacie również czasownik dare. Przykłady? La finestra dà sul cortile. Okno wychodzi na podwórko. Questa camera dà sul mare. Ten pokój ma widok na morze, czyli jego okna wychodzą na morze. Jeszcze jedno bardzo ciekawe wyrażenie, szczególnie jeśli chcemy pogonić kogoś do roboty, to darsi da fare, zabrać się za coś, zabrać się do roboty. Możemy komuś powiedzieć datti da fare, bierz się do roboty. I ostatnie wyrażenie na dziś to può darsi. Zobaczcie, że znów mamy tu wersję zwrotną czasownika dare. Può darsi to być może. To dość częsta odpowiedź, którą możemy usłyszeć. To naprawdę ważny czasownik, więc warto wiedzieć, że pojawia się w bardzo dużej ilości ciekawych wyrażeń.
Za nami masa praktycznych zdań. Dziękuję Ci za wspólną naukę. By mieć regularny kontakt z językiem włoskim, zapraszam Cię do zapisu na mój newsletter. Link zostawiam w opisie. Alla prossima!